Ja jestem Justyn, mam 20 lat i mieszkam aktualnie w Luboniu, ale pochodzę z Puszczykowa. Studiuję w Poznaniu. Dokładnie wtedy, kiedy wybuchła wojna, to byłem licealistą i byłem tak naprawdę świeżo w doświadczeniu. Dla mnie wtedy największym problemem była pandemia i to ta izolacja od świata i w tak kluczowym momencie mojego życia, jakim był okres dojrzewania i praktycznie, że całe moje liceum, to zostałem po prostu odcięty od świata i interaktowałem z nim tylko przez ekran. I nie wiem, było to takie bardzo... Czułem się trochę samotny w tym okresie życia i pamiętam, że przed lutym 22 w Polsce było głównie przez pandemię, ale nie tylko, była trochę napięta sytuacja polityczna, różne strajki kobiet, nagonki na osoby nieheteronormatywne przez na przykład kampanie wyborcze i tego typu rzeczy, więc uczęszczałem często na różnego rodzaju strajki i protesty. Starałem się angażować politycznie na tyle, ile mogłem jako osoba niepełnoletnia, bo no nie byłem w stanie na przykład głosować, więc starałem się tyle, ile mogę angażować politycznie i pamiętam, że dokładnie wtedy, kiedy wybuchła wojna, to spędzałem, jak większość moich wieczorów, siedziałem przed komputerem do bardzo późnej godziny i rozmawiałem z moimi przyjaciółmi na połączeniu głosowym, aż jeden z moich przyjaciół powiedział nagle, że zaczęła się wojna. Ja wtedy pomyślałem, ale gdzie? W sensie, no zawsze jest jakaś wojna na świecie. Gdzie ta wojna? I powiedział mi, że mam wejść na Twittera. I wszedłem i to było na samej górze, najświeższe posty, po prostu wszyscy o tym mówili. Zdjęcia, nagrania, jak jakieś czołgi wjeżdżają, jakieś takie, są czasami takie strony, które nadają wiadomości 24 godziny na dobę, to też już o tym reportowały, że inwazja, zaczęła się wojna. Trochę to było dla mnie nierealne. Nie wierzyłem, że takie coś może dziać się tak blisko tego, gdzie mieszkam. No bo jednak Ukraina, no to prawie że po sąsiedzku. Dotychczas jak miałem jakiś kontakt z wojną, to był bardzo odległy. W sensie słyszałem o tym, że gdzieś są jakieś konflikty i no, starałem się Starałem się tyle pomagać, na ile byłem w stanie na tak dużą odległość. W sensie na przykład no, nawet zrobić coś tak błahego, jak udostępnić jakiś post na Facebooku czy na Instagramie. No wiem, że to jest naprawdę nieznaczące w tym całym szumie wiadomości, jaki jest w internecie, ale starałem się zrobić tyle, ile mogłem. Ale mimo to to było takie dalekie, że wiedziałem, że nawet jeżeli ja nic nie zrobię, no to nie dotknie mnie to osobiście. Konsekwencje tego konfliktu mnie nie dotkną. I to był pierwszy raz w swoim życiu, kiedy poczułem, że jakiś konflikt międzynarodowy ma rzeczywisty wpływ na mnie. I pamiętam, że nie mogłem wtedy zasnąć tej nocy i jak w końcu udało mi się pójść spać, to obudziłem się rano i wszyscy w moim domu rozmawiali tylko o tym. Wtedy mieszkałem jeszcze z rodziną, więc moja babcia, mój dziadek, mój ojciec, przyjechała nawet ciocia z wujkiem i wszyscy poruszeni. Oczywiście no, różni ludzie mieli różne reakcje. Niektórzy bagatelizowali, że tam a przejdzie, tam to jest za daleko, nie musimy się tym przejmować. Inni się bardzo stresowali, niektórzy moi znajomi nawet mówili, że ich rodzina planuje się teraz wyprowadzić. Oczywiście to nie doszło do skutku, nie wyprowadzili się, ale część z nich miała takie obawy, że muszą teraz obmyślać jakiś plan, że co jeżeli to się skończy w kilka tygodni, kilka miesięcy, no to wtedy co? To wtedy oczywiście następna jest Polska, to musimy się wyprowadzić. I takie katastroficzne myślenie nałożone na to, że tak naprawdę żyłem w globalnej pandemii, gdzie i tak już wszyscy ludzie byli w ogromnym strachu tego, że no, muszą nosić maski, bo jak nie będą, to wystarczy jedno kichnięcie i mogą skończyć w szpitalu. Po prostu pamiętam ten okres jako taki pełen dużego strachu, stresu i takiego nieustannego niepokoju. Myślę, że to trochę niekorzystnie wpływa na psychikę młodej, dojrzewającej osoby. Pamiętam, że przez pierwsze kilka miesięcy, jak już wróciliśmy do szkoły, po tym jak przywrócono nauczanie stacjonarne, znaczy pierwotnie było hybrydowe, czyli mieliśmy część zajęć w domu, część online. To było ogólnie koszmarne, tak szczerze uważam, że to jest bardzo złe rozwiązanie, takie coś jak nauczanie hybrydowe, ale jak już wróciliśmy do szkoły, to tak, mieliśmy takie osoby u nas w liceum. Pamiętam, że do samej mojej klasy doszły wtedy 3 nowe osoby, właśnie uchodźcy z Ukrainy i szczerze Byłem podekscytowany tym, że są jakieś nowe osoby, ale jednocześnie cały czas było mi ich bardzo żal, bo widziałem, że to są osoby, które... I czułem to też bardzo mocno od nich. Nie tylko widziałem, ale bardzo mocno czułem od nich, że oni nie chcą tutaj być. I to nie czułem takiej wrogości wobec siebie, że oni nie chcą tutaj być i są sfrustrowani na mnie, tylko oni nie chcą tutaj być i są sfrustrowani na kogoś innego. Nie znają języka, są wrzuceni tak naprawdę w sam środek edukacji, w obcej szkole, w obcym języku, którego nie znają i nie chcą tego. To jest taka... Oczywiście spotkałem się wcześniej z osobami, jakby, które emigrowały do Polski, ale to była ta zasadnicza różnica, że osoby, które emigrowały, to one chciały tutaj być i wkładały taki rzetelny wkład w to, żeby nauczyć się języka, żeby się przygotować do tego, włożyły w to dużo pracy, a te osoby, w sensie tych uchodźców, charakteryzowało mocno to, że oni nie chcieli tutaj być i każdy z nich marzył, żeby to było tylko tymczasowe rozwiązanie. I część z nich nawet nie chciała uczyć się języka, nawet nie próbowała. I nie miałem im tego za złe, bo zrozumiałem to w pewnym stopniu, że oni przyjechali tutaj z nadzieją, że to jest tylko na chwilę, że są tutaj tylko, no nie wiem, na miesiąc, dwa, kiedy jest tak bardzo niebezpiecznie i że nie będą musieli tutaj zostać, więc po co się uczyć języka? Wiem, że no niektóre osoby z mojego najbliższego otoczenia na przykład to irytowało, że nie chcieli się uczyć, że jak to oni mówili, mieli to gdzieś, no ale no czemu mają nie mieć tego gdzieś? W sensie moim zdaniem mają o wiele ważniejsze sprawy w tym momencie na głowie. Jak jeżeli mojej rodzinie groziłaby śmierć, to raczej też nie przejmowałbym się liceum. Wiem, że mieliśmy takie dodatkowe zajęcia po godzinach uczące ich języka polskiego i z tego co wiem, to chyba nadal takie są u nas w liceum. Tak mi się wydaje, że to jest coś, co nadal istnieje. Nie mogę się wypowiedzieć na temat tego, jakby jakiej jakości były te zajęcia, czy faktycznie dobrze się na nich uczyło języka, czy nie, bo nigdy na nich nie byłem, więc nie wiem. Ale były takie zajęcia. Wiem też, że nauczyciele starali się być bardzo wyrozumiali i cierpliwi. No ale no nie można zdziałać cudów. No jak ktoś oddaje pustą kartkę ze sprawdzianem, no to nie można wpisać mu trójki, tylko no jak nic nie wiesz, no to nie zdajesz. Ale nigdy nie karcili ich za to. W sensie nie spotkałem się nigdy z czymś takim, żeby złościli się na nich o to, że się nie przykładają. Bo myślę, że oni też w pewnym stopniu rozumieli, że te osoby naprawdę przejmują się teraz czymś innym niż szkołą.
Ja pamiętam, że część z nich ja sam próbowałem im trochę pomagać na początku, bo to było dwujęzyczne liceum, do którego uczęszczałem, więc bardzo dobrze znałem język angielski. A jako że oni są osobami młodszymi, to no, nie chciałbym generalizować, ale zazwyczaj osoby mojego pokolenia całkiem dobrze znają angielski, więc komunikowaliśmy się głównie po angielsku i zdarzało się nawet, że na przykład siedziałem równolegle z nimi w ławce i na przykład tłumaczyłem im na bieżąco na angielski to, co mówi nauczyciel, ale no to nie jest stałe rozwiązanie, bo no mogę tak zrobić kilka razy, ale nie mogę tak robić cały czas, bo ja też jestem na tej lekcji i ja też muszę się nauczyć. I jeżeli ja komuś cały czas tłumaczę, to ja nie mogę sam robić notatek i sam się uczyć. I więc poczułem pewnego rodzaju ulgę, kiedy większość z nich się wyprowadziła. Niektórzy pojechali dalej w Europę. Wiem, że jedna z nich pojechała do Niemiec, a jedna pojechała do Francji. Natomiast jedna z nich wróciła z powrotem do Ukrainy po jakichś 2-3 miesiącach. I też mówiąc ulgę, nie mam na myśli, że przeszkadzała mi ich obecność, tylko czułem pewnego rodzaju zobowiązanie wobec nich, które sprawiało, że trochę zaniedbywałem siebie. Ale chciałbym, żeby była taka osoba, która mogłaby im pomagać tak jak ja, która nie miałaby jakby jednocześnie na głowie po prostu nauki. Chciałbym, żeby był ktoś, kto jest tylko od tego, żeby im pomóc. Pamiętam bardzo wyraźnie taką sytuację, że byłem pewnego dnia na dworcu w Poznaniu Głównym i wysiadałem akurat z pociągu i podeszła do mnie, i ważny detal, ja wtedy nosiłem na plecaku taką przypinkę z właśnie flagą ukraińską i było na niej napisane po ukraińsku Wilna Ukraina. I miałem taką przypinkę. I jakaś kobieta do mnie podeszła na tym dworcu, miała ze sobą taką ogromną walizkę i dwójkę dzieci i zaczęła do mnie mówić po ukraińsku. I ja zupełnie spanikowałem, bo jak już mówiłem, ja znałem takie absolutnie podstawowe, bardzo podstawowe zwroty, więc w tej stresie próbowałem jej powoli powiedzieć, że ja nie za bardzo umiem mówić po ukraińsku, ale ja ją rozumiem, jak ona do mnie mówi po ukraińsku, więc ja mogę do niej mówić po polsku i jeżeli się zrozumiemy, to super.
I ona powiedziała, że no okej, dobra, dobra, w porządku. I spytała się mnie, gdzie jest punkt pomocy dla uchodźców, bo był wtedy taki punkt jeszcze na Poznaniu Głównym. I ja akurat wiedziałem dokładnie, gdzie on jest, więc moim złamanym ukraińskim byłem w stanie jej tylko powiedzieć, że niech pani pójdzie, proszę, ze mną. I ona mi zaufała i z tą wielką walizką i dwójką dzieci poszła razem ze mną. Zeszliśmy z peronu przejściem podziemnym i musieliśmy wejść na inny peron. I poszła i odprowadziłem ją pod same drzwi i pamiętam, że jak już ją zaprowadziłem, to ponownie złamanym ukraińskim jej tylko powiedziałem, to jest tutaj, proszę. A ona wyjęła wtedy portfel i dała mi 100 złotych polskich. I ja zobaczyłem te pieniądze i pomyślałem sobie, że nie no, ja nie mogę za to, że przeprowadziłem panią przez 10 metrów, ja nie mogę przyjąć za to 100 złotych. A ona mi wtedy powiedziała, że nie chciałbym przekręcić tego, bo powiedziała to po ukraińsku, więc nie pamiętam dokładnie, co powiedziała, ale z tego, co zrozumiałem, to powiedziała mi, że bała się, że nikt jej nie pomoże. Myślę, że wojna na pewno znacząco wpłynęła na mój wybór moich studiów, ale nie powiedziałbym, że podjąłem się studiów na filologii rosyjsko-ukraińskiej tylko i wyłącznie dlatego, żeby okazać wsparcie Ukraińcom. Przede wszystkim filologia rosyjsko-ukraińska jest bardzo korzystnym kierunkiem w współczesnej polskiej geopolityce, bo po prostu z racji tego, że największe mniejszości narodowe w Polsce znają rosyjski i ukraiński, po prostu bardzo opłaca się znać te języki w Polsce. To tak samo jakby ktoś mieszkał w Stanach i postanowił uczyć się hiszpańskiego. No tak, największą mniejszością etniczną w Stanach Zjednoczonych są osoby, które mówią po hiszpańsku. To jest po prostu bardzo korzystne, żeby w ich kraju znać drugi najczęściej używany język. No na studiach to myślę, że to nikogo nie zdziwi, że jest bardzo dużo osób ukraińskiego pochodzenia, bo jednak studiuję w Instytucie Filologii Wschodniosłowiańskich, więc no tak, jest tam całkiem sporo Ukraińców. Powiedziałbym, że więcej niż na innych kierunkach studiów. No i też wśród wykładowców na przykład. Myślę, że najbardziej Polaków i Ukraińców łączy to, że jesteśmy Słowianami, że wyszliśmy wspólnie spod kontroli Związku Radzieckiego. Łączy nas Podobne doświadczenia historyczne tego, że nasze państwa były przez bardzo długi czas pod kontrolą innych państw, że odbierano nam niepodległość. Myślę, że to jest takie bardzo wspólne dla nas. No i też są osoby, które powiedziałyby, że najbardziej Polaków i Ukraińców łączy nienawiść do Rosjan. Ale to no, zależy od osoby. Ale myślę, że aktualnie we współczesnym świecie nie ciężko jest o to, żeby spotkać Polaka czy Ukraińca, który nienawidzi Rosjan. Moim zdaniem kraj to tylko kreski narysowane na mapie i to, że ktoś sobie je narysował, no to super. Dobrze dla niego. Ale myślę, że kultura, język i to wszystko jest tak naturalne i człowiecze dla nas, takie ludzkie po prostu, żeby być w jakiejś społeczności. I myślę, że najbardziej naturalne dla ludzi jest nie to, żeby się dzielić, tylko żeby się łączyć. I myślę, że bez znaczenia jest dla mnie to, czy Polska stanie się narodem wielokulturowym, czy stanie się z powrotem monokulturowym. Jakkolwiek się stanie, mam tylko nadzieję, że Polacy nigdy nie będą narodem, który zwróci się przeciwko innym narodom. Duży bardzo wpływ na wzrost niechęci wobec uchodźców mają wyniki niedawnych wyborów prezydenckich i ogólnie postępującej polaryzacji polskiego społeczeństwa. I no, nie uśmiecha mi się to, kiedy to widzę i patrzę na to. To jest właśnie ta część Polski, za którą jest trochę wstyd. I to są tacy ludzie, których widzę i czasami jest mi ich prawie tak bardzo żal, jak tych Ukraińców, bo to są ludzie, którzy są bardzo smutni i strasznie mi przykro patrzeć na kogoś, kto trzyma w sobie tyle złości, czasami bezpodstawnej zupełnie, zamiast starać się otworzyć na dialog z drugim człowiekiem, zrozumieć kogoś, być empatyczny, to wolą zamknąć się po prostu w swoim ciasnym spojrzeniu na świat. I po co zastanawiać się nad tym, jakie mogą być przyczyny tego, że jest jakiś kryzys gospodarczy, tego, że jest kryzys ogólnoświatowy, skoro partia rządząca mówi, że ale proszę Państwa, nie ma co się przejmować kryzysem, to jest wszystko wina uchodźców. I wtedy taki człowiek może sobie pomyśleć, no tak, jestem taki zły i wściekły, ponieważ jest kryzys i nie wiem, nie mam pieniędzy, żeby posłać dziecko na studia, nie mam pieniędzy, żeby wyjechać na wakacje. I tak, no to musi być wina uchodźców.
I taka osoba zostaje jej podana po prostu gotowa odpowiedź i bezkrytycznie po prostu przyjmuje tą odpowiedź, bo jest prosta. Myślę, że to absurd i uważam, że imigracja jest bardzo korzystna dla gospodarki każdego państwa, któremu się przytrafia, bo no napływ ludzi to znaczy, że więcej stanowisk jest do obsadzenia, a jeżeli nie ma stanowisk, no to trzeba je dorobić, więc każdy będzie miał trochę mniej pracy, ale i tak musi zarabiać minimalną krajową, więc moim zdaniem same korzyści. Pracuje mniej, dostaje tyle samo, a jeszcze trzy inne osoby mogą coś robić jednocześnie. Spotkałem mnóstwo, mnóstwo ukraińskich uchodźców w pracy na przykład. Pracowałem przez pewien czas w restauracji. Nie odczułem się dyskryminowany na rynku pracy ze względu na to, że jestem Polakiem, prędzej ze względu na to, że jestem studentem i nie mam jeszcze żadnego wykształcenia. To prędzej z takiego powodu mnie odrzucano, bo po prostu mówili mi, że to przykro mi, jeszcze pan nic nie umie, a nie, że przykro mi, mamy Ukraińca na pana stanowisko. Nigdy się nie spotkałem z czymś takim. I ja osobiście uczęszczałem na antymanifestacje, kontrmarsze, takie, które przechodziły równolegle albo nawet torowały im trasy, bo uważam, że to jest absurdalne. Wynika z takiego... Chciałbym z taką osobą wejść w inteligentną polemikę, ale jest mi bardzo ciężko, bo wiem, że niestety ich poglądy ograniczają się po prostu do tego, że są ksenofobiczni i nienawidzą innych narodowości. Więc ciężko mi jest dyskutować z takimi ludźmi i ciężko mi jest darzyć ich szacunkiem, ale staram się ile mogę. Myślę, że najwięcej moje działanie sprowadza się do takiego po prostu uświadamiania ludzi, którzy są mi najbliżej. W znaczeniu przez to, że studiuję taki kierunek studiów, jaki studiuję, to no nie chciałbym powiedzieć, absolutnie nie mam żadnego autorytetu, ale posiadam pewną wiedzę, którą bardzo dużo osób jest skłonnych po prostu mnie wysłuchać i przyswoić tą wiedzę, dlatego że to studiuję. Jakbym powiedział to tak po prostu sam z siebie, jako obcy im człowiek, to nie byliby skłonni, żeby mnie wysłuchać. A przez to, że studiuję ten kierunek, to myślę, że czują pewnego rodzaju autorytet z mojej strony i kiedy na przykład opowiadam im o sytuacji w Ukrainie teraz czy kiedyś, to słuchają mnie, starają się zrozumieć i chciałbym myśleć, że udało mi się zmienić zdanie kilku osób. Myślę, że to, że uchodźcy zasługują na pomoc, jest czymś, co jest dla mnie tak fundamentalne, że raczej unikam ludzi, którzy tak nie myślą, ale mam takie pobieżne, dalekie znajomości z takimi osobami.
W moim doświadczeniu najbezpieczniej jest po prostu unikać tego tematu, po prostu go nie zaczynać. A jak już się zaczyna, to staram się bardzo spokojnie i prawie jak dziecku wytłumaczyć moją perspektywę i zależy od osoby. Czasami są skłonni mnie wysłuchać, czasami nawet bardzo rzadko są skłonni zmienić zdanie, ale większość czasu to po prostu mówią mi, że a dobra tam, ty tam gadasz swoje, a ja wiem, że tak nie jest. No i dobra. Bo o wiele łatwiej jest obwinić kogoś niż jakiś system, bo jeżeli obwinimy kogoś, to wystarczy zastosować wobec nich przemoc, a jeżeli obwinimy system, to musielibyśmy faktycznie wziąć się do jakiejś pracy i kooperatywnie razem coś zmienić.